Dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z miasta Świętego Franciszka, czyli z San Francisco.
Przyjechaliśmy tutaj na 2 dni. Dokładnie jest to nasza droga powrotna już do Polski. Tak jak Wam wspominaliśmy w odcinku z Polinezji Francuskiej, wybraliśmy trochę dłuższą drogę, bo przez Stany. Mamy nadzieję, że coś nam się uda Wam pokazać w tym odcinku, także zapraszamy do San Francisco.
Po San Francisco poruszamy się korzystając z komunikacji transportu zbiorowego. Mamy wgraną kartę Clipper Card, która dodała nam się na lotnisku, bo iPhone wyczuł, że jesteśmy w Stanach. Wystarczy ją zeskanować, no i jechać. Z lotniska do przyjazd kosztował nas 10 dolarów, teraz do centrum zapłacimy jakieś 2,5-3 dolara.
Tak po prostu bez wchodzenia w aplikację?
Out of service, to nie działają, czekaj, out of service, to działa.
Okej.
Okay. Uwaga, uwaga, nasze pierwsze spojrzenie na San Francisco po wyjściu z podziemi, czyli z metra. Jest wow czy nie ma wow? Wow! Jest wow? Miasto zostało założone przez hiszpańskich kolonizatorów, którzy płynęli wzdłuż zachodniego wybrzeża Ameryki Północnej. Dotarli tutaj na krańcu półwyspu, założyli fort i misję imienia świętego Franciszka z Asyżu. W późniejszych latach, gdy Meksyk odzyskał niepodległość od Hiszpanii, Kalifornia i San Francisco zostało przyłączone do tego kraju, ale nie trwało to długo, bo przyjechali Amerykanie, zajęli ten teren, no i tak jak pozostaje do dzisiaj, Kalifornia i San Francisco należy oczywiście do USA. Miasto cały czas się powoli rozrastało, ale prawdziwy boom nastąpił, gdy była gorączka złota. Ludzie z całego kraju przyjechali do Kalifornii, między innymi do San Francisco w poszukiwaniu złotego kruszcu i szukaniu szczęścia, żeby łatwo można było się wzbogacić. Kolejnym ważnym okresem w historii miasta był okres II wojny światowej, gdy San Francisco było głównym portem wypadowym marynarki wojennej na wody Pacyfiku. Po zakończeniu wojny w San Francisco zrobiło się dużo spokojniej, ale stopniowo miasto zyskiwało coraz większą renomę wśród turystów i tak jest do teraz, gdy przyciąga wielu ludzi z całego świata. Jest też tutaj dużo firm i startupów, a my właśnie dochodzimy do wybrzeża i jednej z głównych atrakcji, ikony San Francisco, pewnie już wiecie jakiej, a zaraz ją zobaczycie. Idziemy na wycieczkę. 38 dolarów od osoby i w godzinę zobaczymy Alcatraz, popłyniemy dookoła wyspę i popłyniemy pod Golden Gate Bridge.
No dobra, musimy czekać w tej kolejce.
Ale zrobią nam zdjęcia. Będziemy mieli zdjęcie pamiątkowe, fajne.
Co? No to nie dopłata jakaś.
Nie wiem, ale na pewno będzie fajne.
Na pewno.
No jesteśmy po rejsie. Piździło jak w Kieleckiem.
No, bardzo.
Most był w chmurach.
Ale było widać przez chwilę.
Ale było coś widać. Nie no, fajna przygoda.
Przed wejściem na rejs robią zdjęcie, tam można kupić. Na tle mostu jest się wklejonym, także pamiątka. My zrezygnowaliśmy.
Zobacz.
<laughs>
No, nie dla nas. Ale nie, fajna przygoda, 38 dolarów od osoby. Polecamy, jak będzie dobra pogoda. Ja już jestem prawdziwym turystą z San Francisco.
No, kupiliśmy, byliśmy w sklepie wszystko po 10, nie, po 5 dolarów, bluzy były po 10.
No ale elegancka bluza.
Nie, tak naprawdę jest zimno i Paweł się dzisiaj wybrał tylko w koszulce,
Myślałem o wzięciu bluzy, ale zapomniałem.
więc trzeba było się zaopatrzyć. Przynajmniej będzie ma pamiątkę San Francisco.
No ale piękna bluza, nie? Trafiliśmy do raju albo i do piekła.
Wow, to fajne.
To co? Uzupełniamy zapas cukru?
Chyba ty. Tutaj jest miłośnik żelek.
Tak, za żelki zrobię wszystko. Ale tu jest wybór. Chyba ze 100 rodzajów różnych żelek. Małe pudełko 4 dolary, największe 16. No ale jest w czym wybierać. Patrzcie, jakie tu są żele. Przecież to jest kilo Nie no, to jest więcej. Przecież tu jest ze 2 kilo żelka.
To jest żelka?
Tak, to jest jedna wielka żelka. No i mamy kolejną ikonę San Francisco, czyli tramwaje linowe. Właśnie jesteśmy w zajezdni. Jest piękna kolejka do tego, żeby się przejechać tymże tramwajem. Bilet kosztuje 8 dolarów. A tramwaj działa tak, że w ziemi puszczona jest lina, która ciągnie go po trasie. No i są bardzo charakterystyczne. To były jedne z pierwszych tramwajów, jakie jeździły po San Francisco.
A tak. Obracają tramwaj. Później kierunku No.
Rytmne, nie? Wcześniej krzyczałem, że zaraz zobaczymy główną atrakcję San Francisco, ale polecieliśmy na rejs. No i teraz widać go w całej okazałości. Jakby ktoś nie rozpoznawał, to jest Golden Gate Bridge, ikona San Francisco.
Pięknie wygląda. Tu jest chyba miejsce, gdzie nie wieje, może będzie mnie słychać. Słuchajcie, Golden Gate Bridge został otwarty w 1936 roku. To jest ikona światowa, najczęściej fotografowany most na świecie. Najbardziej charakterystyczny. No i takie miejsce, które trzeba zobaczyć z kilku punktów widokowych, będąc w San Francisco. My nam się złożyło, że trafiliśmy na zachód, tak wycelowaliśmy, ale jest okrutnie zimno. Ale zaraz zobaczycie sam most. Powiem wam, że nas chyba trzyma jeszcze polinezyjskie ciepło, bo się ubraliśmy tak lekko, a tu tak zimno jest, że dramat. Gdybyśmy pewnie byli ubrani lepiej, to byśmy zostali do końca zachodu słońca, ale uciekamy.
Nie no i tak słońce weszło za chmury.
No.
Nie no, tak naprawdę najgorszy jest wiatr, bo nie jest tak bardzo zimno, tylko jak zawieje tym zimnym wiatrem mroźnym, to jest naprawdę nieprzyjemnie.
Zgadzam się.
Ręce mamy skostniałe.
Tak, a ten wiatr nie jest taki lekki, tylko naprawdę mocno wieje.
No.
No ale to nie zmienia faktu, że punkt widokowy bardzo fajny.
Super. Mhm.
No, także udało nam się kilka zdjęć zrobić. Super widać most, bardzo fajnie w tle widać miasto.
Mhm.
No i tak kończymy dzień w sumie. Jutro już pędzimy na lotnisko, a
Jak wszystko dobrze pójdzie, to będziemy w Nowym Jorku pojutrze.
tak, także na kolejnych ujęciach widzimy się już w Nowym Jorku.
<laughs> See ya.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie z Nowego Jorku. Właśnie doświadczyliśmy najdłuższego oddawania bagażu do przechowalni. Zajęło nam to godzinę, było tylko 5 osób, a wszystko przez to, że pan, który przyjmował bagaże, który robił wszystko ręcznie, musieliśmy jeszcze otworzyć bagaż, bo sprawdzał zawartość. No i straciliśmy kolejną godzinę na zwiedzanie Nowego Jorku i z 10 godzin zrobiło nam się 9, plus dojazd w jedną i w drugą stronę 2 godziny, więc mamy 7 godzin na Nowy Jork, więc zapraszam na ten przyjemny spacer. Nie wiem, ile uda nam się nagrać, bo w San Francisco mnie strasznie przewiało, ma boli mnie gardło. Może tego nie słychać, ale naprawdę cierpię, więc łączę się ze mną w bólu. A my ruszamy, czekamy właśnie na kolejkę. Udało się, dotarliśmy do Manhattanu, a dokładnie do zielonych płuc Manhattanu, czyli do Central Park, czy Central Parku.
Central Parku.
<laughs>
<laughs> Jest to taki wielki, naprawdę ogromny park. Takie zielone serce miasta. Sporo ludzi tutaj biega, spaceruje. Naprawdę można spotkać takiego miejskiego zbiorstwa.
Będąc cały czas w centrum miasta, a park jak został otwarty wcale nie był tak dostępny, bo żeby na przykład grać piłkę trzeba było mieć pozwolenia, a nie można było na przykład wylegiwać się na trawie, tak jak teraz, tylko trzeba było chodzić grzecznie alejkami. No ale ludzie się wkurzyli, protestowali, no i władze popuściły trochę zasady. Jesteśmy na skwerze, na którym jest duży napis Imagine, bo tutaj niedaleko mieszkał John Lennon i został rozstrzelony u bram swojego domu. No i w tym miejscu, w tej najbliższej okolicy został taki napis. No i tutaj właśnie gość siedzi, gra na gitarze.
Nowy Jork w przeszłości należał częściowo do Holendrów i do Anglików, dlatego w przeszłości nazywał się Nowym Amsterdamem, gdy Holendrzy tutaj panowali, ale po przejęciu go przez Anglików został nazwany na cześć księcia Jorku Nowy Jork. No i ta nazwa pozostała do dzisiaj. Nowy Jork też był w przeszłości stolicą Stanów Zjednoczonych. Później została przeniesiona, jak dobrze pamiętam, do Filadelfii, a finalnie wylądowała stolica w Waszyngtonie. Dotarliśmy na Times Square, gdzie co roku jest witany Nowy Rok.
Nie dzieje się tutaj naprawdę. Jak chcieliśmy to Kalifornię, na New Year, tutaj naprawdę się dużo dzieje, bo byliśmy świadkami przedstawienia, które właśnie trwało, myśleliśmy, że
I to
No i słuchajcie, Paweł nam się zepsuł już totalnie.
No, to żadnej nerwi się.
Gorączka wjechała, gardło boli. No i niestety tak się kończy zwiedzanie na Nowego Jorku.
Tak, ale już sobie wrócił.
Wydaje mi się, że na tym promie wczoraj w San Francisco tak przewiało, bo ja się okej czuję, a byłam bardziej schowana właśnie, siedziałam w środku, więc wydaje mi się, że tam to mroźne powietrze mi tak trochę dowaliło.
No ja zawaliłem, że nie wziąłem sobie żadnej bluzy, bo zapomniałem, no i nos do bycia.
No. Także kończymy ten odcinek. Trochę smutno.
Mam nadzieję, że nie zawiedliście się, jak pokazaliśmy San Francisco Nowy Jork, ale to już było ostatkiem sił zdrowotnych.
<laughs> Tak. Ostatkiem sił zdrowotnych i też w sumie po tych 4 miesiącach już chyba jesteśmy trochę zmęczeni, więc potrzebujemy odpoczynku, zresetować się i potem ruszamy w kolejne przygody.
Zresetować się.
Także dzięki, że byliście z nami i do następnego.
Do następnego.
Jeszcze nie wiem gdzie.
To już ostatni odcinek z podróży dookoła świata, której tak do końca nie planowaliśmy. Ale cieszymy się, że tak potoczyły się nasze losy. Podróż rozpoczęliśmy w Omanie, gdzie spaliśmy na pustyni, eksplorowaliśmy wadi i na własnej skórze przekonaliśmy się, jak mili są Omańczycy. Kolejnym przystankiem była Nowa Zelandia, czyli spełnienie naszych marzeń. Przez 5 tygodni jeździliśmy po obu wyspach, zwiedzając oczywiste i mniej oczywiste miejsca w kraju kiwi. Pobyt był wyjątkowy, bo na miejscu mieliśmy najlepszą przewodniczkę Sandrę. To zdecydowanie jeden z najpiękniejszych krajów, jaki widzieliśmy. Po Nowej Zelandii ruszyliśmy do Australii z przystankiem w deszczowej Tasmanii. Mimo niekorzystnej pogody udało nam się spotkać z diabłami tasmańskimi, wombatami i pingwinami. Był to początek naszej australijskiej przygody, którą później kontynuowaliśmy na południu i na wschodzie kraju. Wynajęliśmy vana i przejechaliśmy trasę z Cairns do Sydney z wieloma przystankami. Po drodze widzieliśmy kangury, koale, kazuara, a na wybrzeżu popisy surferów. Z Sydney polecieliśmy na Fidżi, gdzie spędziliśmy wspaniały czas na mało zaludnionych wyspach Yasawa. Pływaliśmy kajakiem, wylegiwaliśmy się na plaży i nurkowaliśmy z rurką, by podglądać podwodne życie. Poczuliśmy się jak na prawdziwych wakacjach.
Z jednego raju uciekliśmy do drugiego i wylądowaliśmy w Polinezji Francuskiej. Przekroczyliśmy linię zmiany daty i przeżyliśmy ten sam dzień dwa razy. Na Moorea poczuliśmy się jak w bajce Moana, bo krajobrazy tej wyspy były wyjęte niczym z disneyowskich opowieści. Pływaliśmy z rekinami, z brzegu oglądaliśmy przepływające płaszczki i spacerowaliśmy po plantacjach ananasów, które okazały się najpyszniejszymi, jakie jedliśmy w życiu. Ostatni przystanek naszej podróży widzieliście w tym odcinku. W ekspresowym tempie zwiedziliśmy San Francisco i Nowy Jork, a następnie z międzylądowaniem w Oslo zamknęliśmy koło wokół Ziemi i wylądowaliśmy w Krakowie. Mamy nadzieję, że podobały Wam się odcinki z tej serii, a już niedługo zapraszamy w inne zakątki świata. Ciao!